Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tradycyjnie po raz drugi właściwie odnoszę się do tych ustaw, które wpłynęły do prezydenta Polski i do Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej z polskiego parlamentu. Zwracając uwagę, drodzy Państwo, także na to, co interesuje być może opinię publiczną, a więc na statystyki. Przypomnę, że poprzednim razem podpisałem dwadzieścia jeden ustaw, jedną zawetowałem i dzisiaj także staję przed Państwem z informacją o tym, że pięć kolejnych ustaw zaproponowanych przez większość parlamentarną zostało podpisanych, trzy ustawy zostały zawetowane, a więc wszystko, drodzy Państwo, odbywa się z uwzględnieniem tego mechanizmu tworzenia prawa w Polsce, jakim jest prezydent Polski, ale też z jasną statystyką pokazującą, że te rozwiązania, które są dla Polski dobre, spotykają się z moją otwartością, z otwartością mojej kancelarii, pana ministra, pana ministra i biorę za nie pełną odpowiedzialność. Stąd też, drodzy Państwo, wśród podpisanych dzisiaj ustaw znalazła się, znalazły się dwie ustawy o karcie nauczyciela. Poprzednim razem została podpisana ta najważniejsza ustawa w odniesieniu do karty nauczyciela. Dziś podpisane dwie kolejne ustawy i mimo, szanowni Państwo, że są co do tych ustaw pewne uwagi, także głosowanie w polskim parlamencie, jeśli przyjrzymy się temu, szło wbrew tradycyjnym podziałom politycznym, to uznałem, że przed pierwszym września, szczególnie, że jedna z tych ustaw zawiera termin dwóch lat, a więc daje nam czas na to, aby jeszcze całej większości parlamentarnej i prezydentowi pochylić się nad pewnymi szczegółowymi rozwiązaniami, to uznałem, że w związku z nadchodzącym rokiem szkolnym na tym poziomie detalicznych rozwiązań szczegółowych warto, aby wszystkie trzy ustawy odnoszące się do karty nauczyciela były w dzisiejszym dniu podpisane i aby nasze dzieci mogły rozpocząć rok szkolny, zostawiając szczegóły do dalszych dyskusji. Podpisałem, drodzy Państwo, także ustawę o prawie bankowym, a więc dającą możliwość spadkobiercom sprawniejszego zarządzania w czasie tragicznej sytuacji i uruchomienia uśpionych lokat. Jest to jeden, jedna z ustaw z całego pakietu deregulacyjnego i ona powinna być korzystna, będzie w moim głębokim przekonaniu korzystna właśnie dla osób, które dzisiaj mają problem z uśpionymi lokatami. Podpisana ustawa to także ustawa o usprawnieniu prze-, przechowywania nawozów naturalnych, a więc odnosząca się do funkcjonowania gospodarstw rolnych. Wokół tej ustawy także pojawiły się, szanowni Państwo, pewne kontrowersje, ale nie przeważyły one szali. Po konsultacji ze środowiskami rolniczymi uznałem, że ta ustawa może być z dobrem dla Polski podpisana. Ustawy, na których podpisanie się nie zdecydowałem, to przede wszystkim ustawa o Krajowym Kodeksie Skarbowym. Jest w tej ustawie jedno bardzo dobre rozwiązanie deregulacyjne, które należałoby z całą pewnością wprowadzić, ale nie godzę się, drodzy Państwo, na to, aby w sytuacji dramatycznej sytuacji polskich finansów publicznych obniżać kary za przestępstwa skarbowe. Jak Państwo wiecie, chcę wprowadzać w kolejnych ustawach pancerz budżetowy, pomagać polskiemu rządowi w kwestii finansów publicznych i doszczelnienia systemu skarbowego i z całą pewnością tak zaproponowana ustawa o Krajowym Kodeksie Skarbowym obniżająca kary za przestępstwa skarbowe nie może zyskać mojej akceptacji. Szanowni Państwo, trzy i pół roku temu po ataku, okrutnym, barbarzyńskim ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę wybuchła wojna, która wpłynęła nie tylko na losy i pewne geopolityczne zmiany w architekturze bezpieczeństwa i naszego regionu świata, Europy, ale generalnie na całą architekturę bezpieczeństwa na świecie. Ta wojna wybuchła w momencie, w którym Polacy, drodzy Państwo, po jej wybuchu po raz kolejny udowodnili, że jesteśmy narodem wielkiej solidarności, narodem otwartych serc, ponad podziałami politycznymi. Z jednej strony prezydent Polski pan Andrzej Duda, z drugiej strony obywatele, obywatelki państwa polskiego, z drugiej strony prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Wielu polityków, niezależnie od emocji politycznych, gotowi byli, przede wszystkim obywateli, pomagać uchodźcom z Ukrainy. Polska była pierwszym państwem, która, które podnosiło także po ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę właśnie tę kwestię w świecie dyplomatycznym. Przeszliśmy jako wspólnota narodowa wielki test solidarności i otwartości na naszych sąsiadów, proponując także rozwiązania prawne w zakresie polityki społecznej, ochrony zdrowia, które pozwoliły wielu uchodźcom z Ukrainy funkcjonować w dzisiejszym systemie społeczno-ekonomicznym. Były to wówczas rozwiązania doraźne, pokazujące, że jesteśmy gotowi do przyjęcia blisko miliona uchodźców z Ukrainy. W ciągu tego trzy i pół roku, jak Państwo doskonale wiecie, Wydarzyło się bardzo wiele. Nadal jesteśmy narodem otwartym na pomoc i na przyjmowanie uchodźców z Ukrainy, a także dbanie o nich i to się nie zmieni. I to się nie zmienia, szanowni państwo. Nie zmienia się także strategiczny cel państwa polskiego w obliczu ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę w sensie strategicznym i w sensie geopolitycznym, co nie jest tylko deklaracją, ale jest także wynikiem i moich rozmów z prezydentami innych państw i rozmów pana premiera ze swoimi przyjaciółmi z Zachodu. Interesem Polski jest militarne, wojskowe w sensie sprzętu, co udowodniliśmy, ale także zasadnicze wspieranie Ukrainy w tym konflikcie, bo zagrożeniem dla współczesnego świata jest Władimir Putin i Federacja Rosyjska. To Federacja Rosyjska jest sprawcą, Ukraina jest, szanowni państwo, ofiarą tej wojny. Natomiast po trzech i pół roku sytuacja także w zakresie polskich finansów publicznych i emocji politycznej, emocji społecznej zasadniczo, jak państwo wiecie, się zmieniła. Prawo, które było zaproponowane trzy i pół roku temu, w dzisiejszej sytuacji, dzisiaj powinno zostać skorygowane. Jestem przekonany i byłem przekonany, szanowni państwo, w czasie całej kampanii wyborczej i śledząc także sygnały polskiego rządu z początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego, że wszystkie w Polsce większe środowiska polityczne, a także mój główny kontrkandydat w wyścigu prezydenckim, pan Rafał Trzaskowski, że wszystkie środowiska deklarują jasno, iż osiemset plus powinno przynależeć się tylko tym obywatelom, tym uchodźcom z Ukrainy, którzy podejmują się obowiązku pracy. Wydawać by się mogło przez długi czas, że jest to rodzaj kompromisu różnych środowisk politycznych i wielu kandydatów. Tak się jednak nie stało, bowiem ustawa, którą dostałem na swoje biurko, drodzy państwo, o pomocy obywatelom Ukrainy, nie dokonuje tej korekty, wokół której toczyła się przez długi czas debata publiczna. A ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązanie i uznaję, że osiemset plus powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce. Podobnie z ochroną zdrowia, szanowni państwo, jeśli spojrzymy na ochronę zdrowia i zobaczymy pewną preferencję Ukraińców względem Polaków i ochrona zdrowia, która przysługuje Ukraińcom niezależnie od tego, czy podejmują się pracy i czy odprowadzają składkę zdrowotną, czy nie, to stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy. Na to także nie ma, drodzy państwo, mojej zgody. Tak jak mówiłem, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, to nie tylko Wyborcze hasło, ale uznaję, że powinniśmy doprowadzić tutaj do rodzaju sprawiedliwości społecznej i przynajmniej Polacy w swoim państwie powinni być traktowani na równi z naszymi gośćmi z Ukrainy i to jest dla mnie rzecz zasadnicza. Dlatego nie podpisałem, drodzy Państwo, ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w tym kształcie, jednocześnie proponując swój projekt ustawy i zachęcając dzisiaj rząd i wszystkie środowiska polityczne w polskim parlamencie do ciężkiej pracy przez najbliższe dwa tygodnie nad nowym kształtem tej ustawy. Moi współpracownicy są, drodzy Państwo, gotowi do ciężkiej pracy w najbliższych dniach, nawet przez dwadzieścia cztery godziny, jeśli jest taka konieczność, bowiem nie ma dla tego kształtu, dla takiego kształtu ustawy, dla tej emocji mojej zgody. W tym projekcie ustawy proponuję także nowe rozwiązania, drodzy Państwo, odnoszące się do nadawania obywatelstwa nie tylko gościom z Ukrainy, ale także gościom z innych regionów świata, którzy przyjeżdżają do Polski. Polskie obywatelstwo jest nie tylko wielkim zaszczytem, ale ktoś, kto dostaje polskie obywatelstwo, ma także wpływ na przyszłość naszej wspólnoty narodowej, nie tylko na lata, ale na dekady, a być może na pokolenia, więc uznaję, że proces przyznawania obywatelstwa, jest to prerogatywa prezydencka, powinien zostać wydłużony z trzech do dziesięciu lat i taka propozycja w tym projekcie ustawy się znajdzie. Znajdzie się także propozycja, szanowni państwo, podwyższenia kary za nielegalne przekraczanie granicy polskiej. To powinno być pięć lat. Musimy zaostrzyć w obliczu tego, co dzieje się na wschodniej i zachodniej polskiej granicy, zaostrzyć te kary. Jest też pewien, drodzy Państwo, komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków, jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości. Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć jednoznaczne hasło stop banderyzmowi i w kodeksie karnym zrównać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi, powszechnie nazywanemu nazizmem, sowieckiemu komunizmowi, a także dokonać korekt w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej, Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w odniesieniu do zbrodni O U N U P A. To jest, drodzy Państwo, te wszystkie rozwiązania są w interesie zarówno polskiej wspólnoty narodowej, ale też naszych dobrych relacji z Ukrainą, które powinny być budowane na fundamencie sprawiedliwości, na fundamencie prawdy i wbrew rosyjskiej propagandzie. Jestem przekonany, szanowni Państwo, że moim ministrom i większości parlamentarnej uda się stworzyć takie prawo, które będzie, które znajdzie, które znajdzie swoje odbicie także w deklaracjach składanych przez wszystkie środowiska polityczne. To w końcu sprawa także tych uczciwych, pracowitych obywateli, e, obywateli, którzy przybyli do nas z Ukrainy, którzy, drodzy Państwo, żyją w polskim systemie społeczno-ekonomicznym, wykonują wszystkie swoje obowiązki, ciężko pracują, żeby razem z Polakami utrzymywać nasz system zdrowia, system świadczeń społecznych, a są traktowani na równi z tymi, którzy takiego wysiłku, a przyjechali razem z nimi z Ukrainy, nie podejmują. Więc są to rozwiązania sprawiedliwe, odpowiadające na emocje społeczne, ale także rozwiązania, które są kompatybilne ze składanymi przeze mnie obietnicami w czasie kampanii wyborczej. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Liczę, że wspólnie z panem premierem i środowiskami w polskim parlamencie wypracujemy rozwiązania sprawiedliwe, ważne dla Polski, dla Polaków, dla naszych ukraińskich gości, dla naszych relacji z Ukrainą. Bardzo Państwu dziękuję.